Siemanko, witam Was bardzo serdecznie prosto z boiska. Czas na kolejny odcinek z serii Test na piłkarza. Moim gościem dzisiaj jest Rogalik, także siemano.
Siema, witam.
Mordko, oprócz tego, że grasz w Fortnite'a, to ja wiem, ale słyszałem, że dawniej też grałeś w piłeczkę.
Tak, grałem sobie w piłeczkę, coś tam, znaczy grałem, próbowałem grać, może tak. <laughs> No i dzisiaj sprawdzimy, jak to tak naprawdę będzie wychodziło, nie? Po kilku latach przerwy.
No ja lubię tą serię Test na piłkarza, bo wiesz, tutaj różne historie ludzie mają. Niektórzy gdzieś tam grali, inni nie, ale przede wszystkim chodzi o to, żeby się dobrze bawić i chodzi też o to, żeby zostawić łapkę w górę i wbić do tego pana pod spodem.
Jasne, że tak.
Pod spodem link w opisie, my się idziemy rozgrzewać. I co, takie porównanie z Jacobem będziesz musiał zrobić teraz.
<laughs> Ta?
Z jego odcinka.
Mówisz, że wieczna walka między nami?
Wiesz, no, musi być!
<laughs> To walczymy. <laughs>
Kolego złotowłosy, idziemy po ciebie dzisiaj.
Tak jest.
Pierwsza konkurencja w takim razie przed nami. 5 rzutów karnych, 4 oczywiście zwykłą piłką, jedna kolorową razy 2. Mam takie pytanie za 100 punktów. Oczywiście nie dodam tych punktów, <laughs> ale zapytam. Masz jakiś ulubiony klub piłkarski? Jak to wygląda u ciebie?
No nie zgodzimy się na pewno w tym temacie.
Nie mów, że bardzo.
No, <laughs> troszkę tak. <laughs>
A jak tam ostatni mecz, Mordko?
Bardzo dobrze. Nie, tak na poważnie to już od długiego czasu tak nie kibicuję, ale generalnie gdzieś tam Barca zawsze w sercu i tak jakoś jak już oglądam, to na pewno Barca.
Przynajmniej montażysta będzie miał z tobą dobre połączenie, bo on też za Barcą, także.
No i super.
Nie wiem, czy to jakaś plaga, czy co to się wydarzyło. Dobra, lecimy. <laughs> Powodzonka.
<laughs> Będziesz się rzucał? Na pewno? Dobra, to idę.
O, ho, ho. Oj, pewniaczek.
<laughs> Musi być, musi być.
Kurczę, ładnie.
To powtórka, to samo. Gotowy?
Gra psychologiczna, panowie, dobrze.
Przecież mówiłem, tak jak powiedziałem, tak zrobiłem.
Dobra, ładuj mu 5 na 5.
To samo? <laughs> Gotowy? <laughs>
Oj, oj, oj. Nie zadziałało, nie zadziałało, ale poszedł.
Dobra, podwójną poprawimy.
Ty, ale ci poleciał w ogóle za tym.
No.
A ładnie.
Teraz dokręciłem już bardziej, bo wiedziałem, że pójdzie.
Ale mocno bijesz, fajnie, mi się podoba, fajne te strzały są, takie soczyste.
O nie! Jajaj.
Ale widziałeś, jak poszedł?
Tak.
Jak go widziałem ostatni raz, jak bronił, to tak nie szedł. Trzeba go motywować, pamiętajcie.
Druga konkurencja mordki przed nami. Teraz zobaczycie, jak wygląda cała punktacja na płachcie. Też oczywiście Ci powiem co i jak.
Jasne.
5 strzałów, 5 piłek. Ta jest twoja kolorowa, razy 2.
Przyda się.
Przyda się w tym. W tym naprawdę można zdobyć dużo punktów. Alwin ostatnio pokazał, bo to 100 punktów zdobył, więc mordko, powodzenia. Trzymam kciuki i baw się dobrze.
Lecimy. Dobra, lecimy z pierwszą, rozgrzewkową. Najpierw po dole.
Jest dyszka, dobre podanie dołożył.
Tak jest. Teraz drugą wyżej. Wszystkie cztery zaliczymy. I środek.
Oj, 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 a niedużo brakło.
O!
Jest, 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 zaliczę, zaliczę jak najbardziej, czyli 3 dyszki.
Siadło. Dobra, to dla treningu tutaj w środeczek.
Dyszka, czyli 40.
Tak nie miało być.
No i teraz razy 2.
Raz, dwa. No co, chyba po okienku celujemy.
Oj, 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 oj. Patryku, powiem Ci tak.
Nie idzie zbyt dobrze.
Nie, dobrze idzie, naprawdę. <laughs> 55 punktów, więc jest spoko. Karne, no 2 ci wyjął, no ale kurczę, no.
No, musiałem go trochę podbudować, wiesz.
Ale wiesz co, to nie były źle uderzone karne, naprawdę, bo to było mocno, no ale wyczuł. Czyli tak, karne już były, była płachta, teraz czas na sam na sam i małą bramkę. Mała bramka 5 punktów, no i sam na sam 5.
I duża też 5 punktów.
Duża też. Nie wiem, czy się będzie rzucał, czy nie.
Dobra. <laughs> No zobaczymy. Dobra, pierwsza, cyk, siadło, więc jest super.
Ale po krótkim, ładnie.
<laughs>
Ale został w ogóle głęboko w bramce dość, nie? I tak...
Nie rzucaj się!
Pytałeś się, czy się rzucam.
<laughs> No to ci mówiłem, żeś się nie rzucał. Bramkarz już ma psychę zrytą, więc teraz się nie będzie rzucał. Ja też już.
Ale ładnie, ty!
Dobra, trzecia próba, tym razem mała musi siąść, musi być max. Siedzi.
Siedzi. O, ładnie.
Oj, oj, oj!
Brawo, Dawid, nóżko, kurczę. Nóżkę wysunął.
Czwarta próba, teraz coś pokombinujemy. Ale mała musi być. No niestety.
Oj, oj, oj. A najczęściej w słupek widzę.
O Jezu!
O nie, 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 ale wyłapał.
Za bardzo mu na ambicje wjechałem i teraz broni, widzieliście? Niemożliwe. Dobra, ostatnia. Teraz się przyłożę. O, żartowałem.
Oj.
Tak jest, kolorowa weszła i to jest ważne.
Musiałem ci tak strzelić, bo za dwa było. <laughs>
Zadyszkę. Póki co, 3 konkurencje za nami, 85 punktów, czyli więcej niż Barcelona zdobędzie w tym sezonie.
Ha, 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 ha. <laughs> Bardzo śmieszne.
Ale ogólnie to jakie masz podejście teraz do tego, co tam się dzieje? Czekasz na lepsze czasy po prostu, na spokojnie?
Znaczy wiesz co, ja tak jak mówię, już czynnie nie kibicuję już odkąd się zajmuję YouTube'em, tak wiesz, full time, no to już rzadko jest czas na takie coś, ale generalnie no słabo z tym Messim i tak dalej, wiesz, jakby tą taką ogólną sytuację kojarzę. No czekam po prostu, coś się może wydarzyć, wiesz, może ktoś wejdzie, może sponsora w końcu coś znajdą czy coś, <laughs> wiesz, no.
Wiesz to, ciężkie czasy nadeszły, ale ja też tak sobie mam luźne podejście do tego, pośmieszkować można, ale wiadomo.
No, jasne, że tak.
A powiedz mi, poza Fortnite'em jeszcze i lifestylem, coś jeszcze? Czy raczej tylko tym się teraz zajmujesz?
To znaczy, czy coś robię? Znaczy ogólnie to robię dużo, tylko że no, poza YouTube'em, nie? Jakieś tam różne rzeczy, ale jeżeli pytasz o gry, no to na pewno FIFA też gram, stąd znam ciebie na pewno, więc... No i jakieś tam CSGO, różne ligi streamerów i tak dalej, ligi legend, także takie rzeczy, nie?
No powiem Ci, że ja podziwiam to, jak wygracie w Fortnite'a, to dla mnie jest czarna magia, bo ja jak zacząłem strzelać do gościa w Fortnite, to on mi nagle willę z basenem buduje, ja nie wiem, co się dzieje.
<laughs> No tak to już bywa w tej giereczce, nie?
Tylko drzwi bym mi otworzył i proszę.
No.
Także ja zostanę przy piłce, przy testowaniu ludzi na boisku. Na Fortnite też się możemy potestować, ale uwierz mi, będzie dramat u mnie.
<laughs> Damy radę jakoś.
Trzymaj piłkę, baw się dobrze.
Od razu za dwa?
Nie, możesz później.
No <laughs> dobra. Czyli 5 muszę trafić. Spróbuję. Najpierw wyczuć bramkę i zobaczymy, co się stanie.
Oj. Mocno, ale może skręcić.
Chyba za mocno.
Skręci?
Od słupka.
Nie, nie skręciła.
Ach! Troszkę lżej w lewo i będzie w porządku. Uwaga. No, teraz to musi być to.
Idzie?
Tak jest.
Dobrze, 30 punktów. Proszę bardzo. Jest ta stópka ułożona, widać jednak.
Kurde, tu boisko tak trochę się przekrzywia, więc troszeczkę w lewo damy teraz. O właśnie, dokładnie tak jak teraz.
Nie wiem, czy dobrze rozkminiłeś, ale jak tak, to masz 60.
60, czyli delikatnie po prostu skroczka.
Wejdzie?
Powinno siedzieć, powinno siedzieć.
90.
90 i piła za 60 ostatnia, tak?
Tak. Znaczy, no jak w bramkę trafisz, to tak.
Walczymy o tą 60. Uwaga, delikatnie z kroka. Powinna być.
Wejdzie?
Wejdzie. Wejdzie. <laughs>
4. Stary, ja zbijam piątkę, naprawdę. Andres nie stał dzisiaj, jak coś, proszę państwa, nie Rogalik, zmienię nazwę.
Zmienię.
Jak goś zrobił?
Sam nie wierzę jak coś, nie?
Z tego, co dobrze policzyłem, ale wszystko oczywiście widzicie na grafice w rogu, 235 punktów, 5 punktów do Kubańczyka, czyli do miejsca numer 3.
A do drugiego?
No, jest pierwsze i drugie ex aequo.
Aha, okej.
Dlatego jest trzecie później. Także panie, chapeau bas za to, co zrobiłeś, bo nikt chyba jeszcze, z tego co naprawdę pamiętam, 4 na 5, no nie pamiętam, żeby ktoś trafił do mojej bramki, więc... Ale widać, rozmawialiśmy wcześniej, że ty gdzieś tam grałeś w czwartej lidze, coś tam był epizod.
Tak, no.
Czyli to czasy jeszcze przed YouTube'em, jak sobie kopałeś.
No, tak jak bardziej z piłki się żyło, to... A później to wiadomo jak było, nie?
No ale no, ja wiedziałem, kogo zapraszam, od razu wypatrzyłem. <laughs> Ostatnia konkurencja przed nami, najtrudniejsza, to nie oszukujmy się, czyli woleje. 10 punktów za każdego woleja, no chyba że kolorową to razy 2.
20.
Tak. Także baw się z Dawidem teraz ostatni raz.
No i super. Nie mogę go podpuszczać, bo będzie mi bronił.
No tak.
<laughs> Dobra, jedyneczka. Raz.
Pięknie, mordko. No i trzecie jest podium już na pewno.
<laughs> I trzecie jest. Walczymy dalej, żeby umocnić tą pozycję.
O, mocna, ale w środek.
Teraz zmienię róg, nie? Żeby się zapewne nie poczuł.
A jednak nie, <laughs> ale dwie idealnie przy słupku.
No, psychika musi być trochę tutaj dla bramkarza, bo dzisiaj ma formę, widać. Czwarta piłeczka, to teraz zmienię.
O kurczę, mocno było.
I kolorowa za 20 punktów. Weno puść. <laughs>
O, wyjął. No cóż, mordki, czas na podsumowanie tego odcinka. Z tego, co dobrze policzyłem, 255 punktów na twoim koncie, trzecie miejsce, więc gratuluję.
Dziękuję.
No, drugiego nie ma, jesteś już później, już zostali tylko dwaj zawodnicy na pierwszym ex aequo, więc tak to wygląda. Na podium jesteś na pewno. Powiedz mi, jak się bawiłeś, która konkurencja najlepsza?
Bawiłem się zarąbiście, ale tak najlepsza to chyba woleje, szczerze powiedziawszy. No to zawsze sobie mocno kopnąć bez rozgrzewki, to jest świetnie, nie?
<laughs> Ja muszę zrobić statystykę, ile osób powiedziało woleje, bo naprawdę tego jest sporo.
No bo wiesz, kopiesz sobie, podbija się, wiesz, to taka niecodzienna sytuacja po prostu, nie?
No, ale aż chcesz, żeby tak dołożyć tą nogę, nie?
Tak.
Także mordki, mam nadzieję, że wam się podobało. Oczywiście link do tego pana macie pod spodem w opisie. A dla ciebie teraz 5 sekund. Nominuj kogo chcesz, rzucaj wyzwanie komu tam tylko będziesz chciał.
Jasne. Jakby z naszego domu nie było tu tylko jednej osoby, więc nominuję Farela oczywiście. Wiem, że on jest taki sceptycznie, ale na pewno będzie się tutaj dobrze bawił, ja mu to obiecuję, bo ja się bawiłem świetnie. No i co, zostawcie łapki w górę, suby dla tego pana, bo naprawdę kawał dobrej roboty.
O, jak...
No i co, a my chyba kończymy.
Kończymy. No, ale ja wiedziałem, kogo brać, wiedziałem, że stópka ułożona, więc naprawdę szacunek, wbijajcie, tak jak mówiłem, tu macie nasze Instagramy i piona mordki.